Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku kolekcja Ekstraklasa sezon 24-25, seria druga, czyli ten, który się zakończył. Mamy dwa albumy do uzupełnienia. Tutaj z kartami bazowymi, tutaj z kartami specjalnymi. No i jeżeli oglądaliście dzisiaj odcinek na dużym kanale, tam właśnie zrobiłem pierwsze uzupełnianie obu albumów. Zaprezentowałem karty bazowe, ile tego mam, ile brakuje. No i w międzyczasie doszły mi karty z zakupów. Tutaj są po prawej stronie. Będziemy je też wkładać dzisiaj na odcinku, także najpierw może polecimy z kartami specjalnymi, bo jest ich zdecydowanie więcej. No i najpierw mamy maskotki. Jeżeli chodzi o te karty, to dochodzi mi karta z dwójeczką, Orzeł Ślązak ze Śląska. No niestety Śląska już nie zobaczymy w kolejnym sezonie, bo spadli do ligi niższej. Następnie z szósteczką mamy Gzuba, czyli tą drugą maskotkę, bo z Lecha są dwie, natomiast z Radomiaka nie ma żadnej. I dlatego jest i tak 18 kart z maskotkami. Następnie z dziewiątką Krecik z Zagłębia. No i tutaj na pierwszej stronie brakuje już tylko jedna karta z numerem 8. Na kolejnej mamy z jedenastką Piasta, czyli Orzeł Piastuś. I z szesnastką mamy Lwa Gdańskiego, czyli tu też jedna karta brakuje, w sumie dwie karty z maskotkami do kompletu. Następnie mamy debiuty, debiut Chronicles. Jasmin Buric z szósteczką nam dochodzi i już tylko jedna karta brakuje tutaj z numerem 3. Teraz mamy karty Silent Force i tutaj z numerem 17 mamy Szechu z Widzewa. Z numerem 20 Krykun ze Stali. Z numerem 23 mamy Zatora. 23 Zator z Korony.
Następnie 25 Carenko z Lechii i Bartosz Nowak 26 Katowice. Czyli ile tutaj nam brakuje tych kart Silent Force? Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kart Silent Force brakuje do kompletu. Teraz mamy wybór kibiców. No i tutaj Samiec Talar z piąteczką Śląsk Wrocław, czyli mamy też tutaj komplet. Jagiellonia cała, Śląsk również. Na kolejnej stronie jest Przyborek z numerem 10 z Pogoni. Następnie mamy Brunesza z Rakowa, to jest numer 19, czyli przed Ivi Lopezem. Z Zagłębia mamy Dąbrowskiego, no i to jest też komplet w tym momencie, wszystkie trzy karty już są. Następnie Piast, Tomasiewicz, też mamy całą trójkę. Następnie Kosidis z Puszczy, to jest numer 37, to coś 33, 34, Jakuba. Coś mi tutaj nie pasuje, czyżby... No tutaj normalnie powinna być ta karta. 37, 38. A nie, wiem, że coś było, jakiś błąd był. I tutaj normalnie powinien być numer 36, ale jest 37, no bo to jest Puszcza, więc to musi być koło Puszczy. Gdzieś na Facebooku właśnie widziałem, że pokazywano ten błąd, bo powinien być numer 36, a jest 37. W każdym bądź razie na pewno karta będzie tutaj. Dalej mamy z Radomiaka Ouattara 43, czyli tu pasuje. Jest cała trójeczka. Z Lechii Mena, czyli też jest komplet. Następnie Mak z Katowic, to jest numer 51. I ostatnia karta Samper Z Motoru, czyli też jest komplet. Ile nam brakuje tutaj kart wybór kibiców? Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 kart wybór kibiców jeszcze do kompletu. Teraz mamy karty Road to Heroes. Piąteczką jest Przyborek i z dwunastką Cybulski. Także tutaj brakuje nam ile kart? Raz, dwa, trzy, cztery karty Road to Hero. No i to tyle, jeżeli chodzi o te karty specjalne. Teraz karty bazowe. I tutaj z numerem 223 mamy Kowacika z Jagiellonii, więc Jagiellonia już jest cała. Śląsk też był cały. Legia. Jedna karta brakuje z Legii. Pogoń cały. Pogoń cała jest. Lech również. Tutaj z Górnika brakują dwie karty. Z Rakowa też brakuje. No i z Zagłębia mamy jedną z numerem 296, czyli tu. Grzybek. Tego nie ma, ale za to jest reguła 303, czyli tylko jedna karta brakuje z Zagłębia. Widzew, tutaj brakowała karta z Piasta. Drapiński 316. Stali nadal nie ma. Korona. Korona Długosz. Tak jest, tutaj komplet. No i zostaje nam ostatnia karta Motor. Na sam koniec 396. Wełniak. Czyli ile nam tutaj brakuje? Tu jest komplet. Wszystko, wszystko. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma i to tyle. 7 kart bazowych brakuje do kompletu. Także moi kochani, powolutku, powolutku kończymy. Jeszcze troszkę brakuje tych specjalnych. Myślę, że bazówki będą szybciej zebrane. Także dajcie znać, jak tam u Was sytuacja. No u mnie cały czas do przodu. Także ja się żegnam z Wami. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam. Trzymajcie się i cześć.